Cześć moi drodzy, witam serdecznie w kolejnej odsłonie naszego podcastu Pokonaj wyzwania trenera i osiągnij sukces. Dzisiaj będziemy rozmawiać o sezonowości i nieprzewidywalności, jeżeli chodzi o klientów. Więc zaczynamy. I teraz tak, jeżeli jesteś początkującym trenerem, to pewnie nie zdajesz sobie sprawy, że z każdym nowym klientem, który do Ciebie przyjdzie, powinieneś podpisać umowę. I teraz powiem Ci, dlaczego tak powinno być. Każda osoba, która do Ciebie przyjdzie, musi znać regulamin, czyli musi wiedzieć, że będzie ponosił konsekwencje, jeżeli systematycznie będzie przekładał albo odwoływał trening. To jest pierwsza kwestia. A druga kwestia, żebyś Ty miał stabilny dochód, to musisz wyznaczyć termin, w którym te wszystkie treningi powinny być zrobione. Czyli dajesz okres, powiedzmy 30 dni, tak jak jest u nas, żeby klient po prostu wykorzystał swój pakiet. I teraz na konsultacji czy na diagnostyce racjonalnie możesz zapytać, podejść przede wszystkim do tematu i zapytać, czy jest w stanie na przykład wyrobić 12 treningów przez okres 30 dni, bo jeżeli nie jest, no to wiadomo, że już lepiej, żeby Ci później nie kombinował, zszedł na niższy pakiet. I u nas tak przede wszystkim jest, czyli my rzetelnie pokazujemy, jakie mamy pakiety, jaki jest okres, jeżeli chodzi o wykorzystanie danego pakietu i przede wszystkim jakie są warunki, jeżeli chodzi o odwoływanie albo przekładanie treningu. No bo jeżeli teraz ktoś systematycznie będzie Ci przekładał i będzie Ci informował na przykład godzinkę, 2 godziny przed treningiem, no to wiadomo, że Ty nikogo na to miejsce już możesz nie wrzucić, no i wtedy siedzisz, a jak siedzisz, no to nie zarabiasz. Dlatego pamiętaj, taka złota zasada, w regulaminie musisz ustalić czas, kiedy ktoś może odwołać bądź przełożyć ten trening. U nas to jest 24 godziny. Jeżeli 24 godziny przed ktoś mnie poinformuje, że niestety, ale nie dojedzie, to nasz system, nasza aplikacja nie oznaczy mu treningu, ale i tak w okresie 30 dni musi po prostu ten trening zrobić. A jeżeli poinformuje mnie krócej niż 24 godziny przed rozpoczęciem treningu, no to system już mu rozliczy ten trening, ale dajemy taką możliwość, jeżeli coś poważnego się stało, na odrobienie tego treningu właśnie w przeciągu 7 dni roboczych. Więc pamiętaj, regulamin musi być jak w tym powiedzeniu. Szanujmy się jak bracia, rozliczajmy się jak Żydzi. I to jest istotne. I teraz druga kwestia, która jest jeszcze ważniejsza, żeby klient chciał cały czas przestrzegać zasady tego regulaminu i przede wszystkim chciał Tobie płacić, to musisz dostarczać mu taką wartość na tyle mocną, żeby cały czas Ciebie potrzebował do tego, aby zrealizować swój cel. Czyli Ty go musisz wspierać, musisz być z nim cały czas w stałym kontakcie, no i musisz budować z nim trwałą relację. Ale istotne jest to, żeby ta relacja nie była za bliska, bo jeżeli ona będzie taka już przyjacielska, partnerska, no to wtedy pamiętaj, że ty stracisz w oczach jako ekspert. Czyli możesz mieć tą relację, nawet musisz mieć ten stały kontakt, żeby twoją determinacją cały czas wspierać tego podopiecznego, ale to nie może być relacja przyjacielska, no bo wtedy już stracisz na pewno w jego oczach jako ekspert, jako specjalista. Więc na to też proszę, żebyś wziął poprawkę. A co jeżeli sytuacja ekonomiczna na rynku jest ciężka i podopieczni na przykład odwołują bądź rezygnują ze współpracy? Przede wszystkim jeżeli masz kogoś na wyższym pakiecie i ta osoba przyjdzie i powie Ci, że na przykład w tym okresie jest gorzej, jeżeli chodzi o pieniądze, to spróbuj go po prostu ściągnąć na niższy pakiet i zaproponuj, żeby indywidualnie robił czegoś, coś więcej. Jeżeli to też nie przejdzie, to zawsze możesz rozpisać plan treningowy i wtedy zachęcić, żeby ten podopieczny dalej kontynuował i indywidualnie ćwiczył na siłowni i w momencie, kiedy znowu sytuacja ekonomiczna będzie lepsza, to do Ciebie wróci. I pamiętaj, że za taki plan również możesz wziąć jakiś pieniądz, nawet powinieneś wziąć, czyli nie rób tego błędu, który ja robiłem kiedyś, że nie potrafiłem wyceniać swoich usług. Po prostu to jest Twój czas, a Twój czas to są pieniądze. Jeżeli ktoś w danym momencie nie ma pieniędzy, wystarczającej ilości pieniędzy, może zejść na niższy pakiet. Jeżeli też go nie stać na niższy pakiet, bo cokolwiek w jego życiu się wydarzyło, wtedy proponujesz plan treningowy, tak jak mówiłem, za pieniądze i puszczasz go, żeby indywidualnie trenował. Czasami jest tak, że ta osoba pójdzie indywidualnie na siłownię, no i będzie jej brakowało po prostu Twojego wsparcia, jeżeli ono było rzetelne. No i po czasie, po pewnym czasie, kiedy sytuacja się unormuje, no to jak najszybciej do Ciebie wróci. Dlatego najważniejsze jest to, żebyś był specjalistą, który wspiera, który się angażuje w drogę z punktu A do punktu B, aby zrealizować cel podopiecznego. Jeżeli rzetelnie będziesz to robił, to uwierz mi, że to będzie właśnie Twoje spełnienie, to będzie Twoja misja, za którą jeszcze otrzymasz wartość w postaci pieniędzy. I będziesz specjalistą, który nigdy nie będzie musiał się martwić o ilość podopiecznych. Zaufaj mi, tak naprawdę będzie. A jeżeli na przykład masz gorszy okres, no bo wiadomo, są te wakacje, ludzie wyjeżdżają, to też możesz po prostu zainwestować w tak zwane drugie źródło dochodu, czyli stań się trenerem, który również będzie prowadził współpracę online. Rozpisujesz plany, również zarabiasz. Więc to też jest fajne rozwiązanie, bo nawet jeżeli Ty wyjedziesz na wakacje, to również będziesz dalej czerpał z tego korzyści, czyli dalej będą pieniądze spływały na Twoje konto. I to jest też fajne z biegiem czasu, jak już na przykład popracujesz jako trener, moce przerobowe się skończą, a jednak jeżeli chodzi o prowadzenie online, no to mniej czasu na to potrzebujemy, a pieniądze czasami też mogą być lepsze. Więc w kwestii skalowania Twojego biznesu to też jest fajne rozwiązanie, ale to nie jest akurat temat na ten podcast. Kiedyś pewnie też o tym porozmawiamy. Z biegiem czasu, jeżeli będziesz się rozkręcał, staniesz się doświadczonym trenerem, to również możesz tworzyć swoje produkty. E-booki, produkty cyfrowe, czy nawet jakieś suplementy, odzież i tak dalej. To już będzie Twój dochód pasywny.
I tutaj już nie będzie czegoś takiego, że pracujesz na godziny. I to jest piękne, piękne rozwiązanie, więc tego Ci życzę. Mam nadzieję, że wszystko wyjaśniłem i słyszymy się w kolejnym odcinku.